Witamy Was bardzo serdecznie. Ja i Refsio.
Siemano.
W bardzo smutnej atmosferze. To świadczy ten napis właśnie. Nasza seria rozpadła się, ponieważ serwer będzie robił nową edycję. No i wszystkie nasze rzeczy, nie będzie takiego dropu, wszystkie nasze rzeczy znikną. No i właśnie jest to bardzo smutne.
No.
Niestety. Było, no właśnie tak, było krótko i cudownie. Gildia Swag, zombie, który chciał mnie zgwałcić i lawa, która mnie spaliła przez Refsia. Kącik zabaw. Dużo fajniejszych rzeczy. Mam nadzieję, że zrobimy z Refsiem nową serię na jakimś lepszym serwerze, który nie robi takich edycji. Co trochę nowa edycja, bo to jest głupie. Po prostu jedna edycja cały czas. Bo tak ktoś się męczył zbieraniem rzeczy, a później nic. Wszystko zaginęło. No więc to jest taka informacja. No i żegnamy się z wami.
Nara.
No narka. Ja i tak będziemy nową serię, może jutro wejdzie nowa seria, ale jeszcze nie wiemy. No, było krótko i świetnie, cudownie, prawda? No więc pa.